Pyk! I was nie ma. Był chłop na przykosce i nie ma chłopa na przykosce. Jest. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj razem z kolegą Grzesiem, to jest Grześ gdzieś z tyłu, tak, idzie, tak.
Ano.
Dzisiaj was zabierzemy na taki mały spacer nad naszą Wisełką, po chaszczach, tak, bo nie zawsze jest wygodnie, co?
Wśród kleszczy.
Tak, muszę ci te lokowanie produktu wymazać. Wśród kleszczy i komarów, bo nie zawsze można sobie łowić wygodnie na bulwarku. Czasami trzeba się zapędzić w takie dziwne miejsca. Stara, zapuszczona główka. Zapomniana przez ludzi i Boga. Często w takich miejscach są fajne ryby. Zaraz zobaczymy. O, jak ładnie. O, jak tu pięknie. Ale lepiej, aby ten piach był zalany ogólnie. Trochę jest za niska woda. No ale co tam. Tylko widzisz, jak tutaj zleziesz na dół, to wszystko wypłoszysz.
To już nie będzie ryby.
Wszystko.
No ta przykostka jest piękna.
No nie, no jest rewelacyjna w ogóle. A teraz sobie idziemy na piaseczek. O, jak ja lubię takie piaseczki. No ciekawe, czy tu jest głęboko, czy płytko. Oczywiście będziemy się tu wspomagać takim drągiem. Chodź tu, drągu, pomożesz mi trochę. O, bardzo przyjemny drąg. To będzie tak zwany skok na drągu. Więc tak, takim drągiem sprawdzamy sobie dno. No to jest takie dno, że będzie bardzo mokry butek. Co począć, jak to mówią. Ja już mogę brodzić spokojnie. Nie ma co podchodzić do samej przykosy, bo po co? Podejrzewam, że jesteśmy o złej porze dnia, bo gdyby to była dobra pora, to byłyby natychmiastowe strzały. Słuchajcie, jak to jest zorganizowane, że tutaj nawet mały boleń nie uderzył gdzieś <laughs> po tym kancie piachu, to ja jestem w szoku. To takie miejsce stuprocentowe, no ale wiadomo, może nie ta pora, może ich tu jeszcze nie ma. No powinniśmy tutaj wrócić na pewno wieczorem, tylko że mamy jeszcze kawał wody do obłowienia, a mamy trochę pospacerować, trochę spalić tłuszczyku. Więc może tu po prostu wrócimy innego dnia o świcie albo pod wieczór. Coś mi się tak wydaje, moi drodzy, że już dzisiaj, jeśli chodzi o wodę, to nie muszę się krępować.
Krępować, tylko by mnie nie zassało za bardzo. No, chyba nie ma dramatu. Tu, gdzie płynie woda, powinno być twardziej, tak jest. I jak wróbele. W tym miejscu jest zawsze boleń. Zawsze. O tutaj. W tym warkoczu. Jeśli go nie złowimy, no nie mówię, że jakiś tam wielki, taki nawet średniaczek. A jeśli tu nie ma żerującego bolenia, to znaczy, że one w tym momencie w ogóle nie żerują. Patrzcie. Tak, już widziałem żerującego bolenia. Teraz, aby go tylko nie spłoszyć. Po cichutku, pomalutku. Ta, <laughs> Kowalczyk po cichutku. No pomalutku to może tak. O Jezu, przepraszam mocniej. O, panowie, zobaczcie, co się stało. Zobaczcie, co się stało. I to już nie są, moi drodzy, żarty. Jeden krok nie w tą stronę. I jesteśmy w czarnej dupie. Patrzcie, kurzaweczka taka. Po kolanko, jak to mówią. Całe szczęście ta kurzawka tu jest w miarę płytka. I no wiadomo, naniesiona przez wodę z piaskarni. Ale potrafią być na Wiśle takie kurzaweczki po 1,5, po 2 metry, po więcej. I tak pyk! I was nie ma. Był chłop na przykostce i nie ma chłopa na przykostce. No. Ostrożnie, kijek do brodzenia jest potrzebny. Ja go nie zabrałem w takie miejsce. Ach, a najgorsze jest tu, że tutaj chodzi boleń. Tu chciałem dać kroka, bo tu prawdopodobnie już jest twardo. Dobra, muszę stąd wyleźć, bo przecież mnie zassie całkiem ten piasek. I buta zostawię. No, raczej już się z butem pożegnałem. Już tak powoli, powoli. Tak, z butem na pewno się pożegnałem. Cholera, jakbym miał chociaż jakiś patyk taki, aby, wiecie, zaprzeć się na czymś. A nie mam. Ale to trzyma, słuchajcie, nogę. Może tak, spróbuję się jakoś wyrwać. A nie, słuchajcie, za cholerę. Jezu. Już zaczynamy to Może trochę sobie go odkopię. Co to da? Niewiele.
No niewiele brakuje. A nie mogę tej sztajfy wyciągnąć. Kurde. Nie no, cyrk jakiś. O, zobaczcie, w czym kopię. Nie, to muszelka, myślałem, że szkiełko. To już jest blisko chyba. Słuchajcie, wylazłem. Udało się. O ja pierdzielę. Tam w rogu cały czas pokazuje się boleń. Ja wam powiem, że podejrzewam, że to jest podstęp z ich strony, bo ja już tyle razy tu byłem, tyle razy im skułem ryjki, że tak stwierdziły, no chodź Kowalczyk, chodź, daj jeszcze kroczka. My cię załatwimy tym razem. No chodź mordko, chodź. No dobrze, że dałem tylko tego jednego kroczka, nie dwa, bo bym miał po pas. By musiał po mnie traktor przyjeżdżać. Jakby było jeszcze po co przyjeżdżać. No. Masakra. Czyli jednak bolenie są inteligentne. Pamiętajcie o tym. Bardzo inteligentne i niebezpieczne ryby. No nie, widzieliście? Widzieliście? Cholera, boleń tam chodzi, a mi się coś wtentegowało. Szybciej, kurde. O, jest Grześ. Jak Grzesiu?
1,30 cm.
1,30 cm. To i tak klawo.
Tak.
Słuchaj,
Na takiego, na salmotrilla.
czyli na trilla. Ale mamy, poczekaj, nie, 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 nie odkładaj wędki. Weź wędkę, weź wędkę. Mam dla ciebie misję.
A.
Zobacz. Tam, tam, o tam jest boleń.
No.
Taki nieduży, 50-60 cm.
Tak?
Złów go, bo ja nie potrafię. Tylko zanim zrobisz o krok za daleko, to przemyśl swoje niecne postępowanie. Tam masz takie kamienie, widzisz? Te kamienie przed tym drzewkiem. Na te kamienie możesz wejść. I nigdzie obok. Chyba że chcesz mieć takie spodnie jak ja.
Czyli wkręcasz mnie.
Dzień dobry, od tego zaczęliśmy. To już możesz tam nie iść do tych boleni, wiesz?
Dobra, na razie.
Możesz tu zostać ogólnie.
Co te kamienie?
Na te kamienie, nie obok. Bo to od razu masz po pas. Uważaj. No i boleń jest twój.
No tak.
Nie, poważnie, to jest... Bo on mi się nie da złowić.
Ale to za warkoczem?
On tu chodzi wszędzie, wiesz? I teraz wszyscy dla Grzesia łapki w górę, aby mu się udało, aby mnie pomścił. No, bo to ta zniewaga nie może być tak puszczona płazem. Zobaczcie, tu znalazłem takie miejsce na przeprawę, chyba będzie dobre. Zaraz się okaże. Słonko wyszło, pewnie bolenie zaczynają właśnie żerować. Przejdę tędy. O cholera, nie wiem, może. No to co, po kamyczkach, po kamyczkach.
Tędy powinno się udać jakoś. Sebek dajesz? Sebek, Sebek, dobra. Brawo, Sebek, teraz tam kroka daj. O! No pięknie, no Seba, mistrzu, super. Uwielbiam te spacery nad Wisłą. One tak uspokajają, to jest tak przyjemne. O, a przed nami jeszcze 3-metrowe pokrzywy. Tego to jeszcze nie widzieliście chyba, co? No to zaraz wam pokażę. Ja to nazywam, moi drodzy, nadwiślańską strefą koszmaru ogólnie. Ale już jesteśmy. No. A gdzie my jesteśmy? No, mniej więcej dobrze. Tylko już trzeba się dostać na dół. Ale kozak miejscówka. Ale tu jest pięknie. Nie no, w ogóle, no bajka. O. Wędkarski orgazm. Żarty się, moi kochani, skończyły. Święty Graal wraca do gry. Zaczynamy zabawę. Idziemy. Oj, ja po prostu uwielbiam tą opaskę. Jest fantastyczna. Jest. Pięknie. Widzieliście? Święty Graal założony, jest natychmiast ryba. To nie są żarty, moi drodzy. Natychmiast jest ryba. No chodź, kolego, chodź. Nie wygłupiaj się. No, nie, on nie jest duży. Ale taki, wiecie, bardzo mały też nie jest. Już taki przyjemniaczek. No. No. A, taki tam 60. A przynęta dobrze zajedzona. No to chodź, zaraz sobie do niego zejdziemy. No chodź, chodź, chodź. Dobra. Jest koleżka malaczek. Oj, oj, oj. Widzieliście, jak mu się śpieszyło na wolność? No dobrze, sobie odpłynął. Chciałem wam jeszcze go do tej kamerki pokazać, ale trudno. No rybka, rybka taka. 56, 60, może miał góra. Ale nieważne, najważniejsze, że coś już dzisiaj złowione. No dobra, idziemy dalej.
O, w ogóle wiecie, co to jest? To są takie maty do obkładania opasek, aby woda ich nie rozmywała. Ogólnie takie maty to zabójstwo dla woblerów. Dlatego teraz jest taka optymalna woda do obławiania tej opaski, bo jak jest wyższa, to się bardzo często te maty zaczepia i niestety jest od razu po przynęcie. Ops, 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 ops. O Jezu, kochany. Oj, gruby, gruby. No ty kurna negusie. Zaraz wam pokażę takie bankowe stanowisko bolenia. O, widzicie? Tu jest takie małe odbicie nurtu przed nami. I tam w tym warkoczyku na 100% stoi boleń. Znaczy no na 100%. To nigdy nie ma na 100%, ale prawdopodobnie. Zaraz zobaczymy. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że na tej opasce się totalnie nic nie chlapie ogólnie. Ale to wiele razy powtarzałem, na to nie ma co zwracać uwagi, nie ma co się tym sugerować. Jeśli są takie miejsca, no, które no, widać, że to może być potencjalne stanowisko bolenia, no tutaj widać, że to jest taka wręcz wymarzona woda, to trzeba po prostu łowić. Jak one są gdzieś tutaj ustawione, to zazwyczaj jak się dobrze poprowadzi przynętę, nie nadrzuca się kamyczków, to on prawie na 100% walnie. No prawie. O Jezu, widzieliście to, widzieliście to, widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Mordy? Jak wyszedł boleń? Najlepszy sposób na taką sytuację, właśnie jak zobaczycie, że ryba wyszła do woblera, zakręciła się i tak dalej, to jest po prostu zrobienie półgodzinnej przerwy. Gdzieś sobie pójść dalej, porzucać, potem wrócić w to miejsce i bardzo często tą rybę udaje się zdjąć. Ja myślę, że gdybym tego woblera prowadził troszkę szybciej, to ona by inaczej zareagowała i bym ją wciął, znaczy, żeby walnęła woblera. <laughs> No tu niestety nie wrócę za pół godziny, bo to ledwo, ledwo idę po tej opasce. Słuchajcie, tu każdy kamień jest luźny, tu się tak źle chodzi. To nie jest ubita opaska, właśnie o to chodzi. Ona jest rozwalona, tak że lepiej nie mówić. No i jak wam się podoba spacer opaską za boleniami? No moim zdaniem naprawdę dla osób nie mających dużego doświadczenia to jest taki najlepszy poligon. Tutaj tych boleni jakoś strasznie dużo nie ma akurat, ale gdybyście tak sobie poszukali, jak to mówią, palcem po mapie, miejsca, gdzie jest bardzo zły dojazd na przykład, gdzie trzeba zasuwać przez jakieś potworne chaszcze, bo to, co tu dzisiaj <laughs> pokazałem, to jest jeszcze nic, uwierzcie mi.
to możecie trafić na boleniową żyłę złota, że za każdym odbiciem prądu od brzegu będzie siedział boleń, naprawdę. Oczywiście przy odpowiednim stanie wody, ale warto takich miejsc naprawdę poszukać. Bo to są bardzo fajne miejsca. Ja tutaj jestem sam, nikogo tu nie ma, nikt tu nie łazi. Bajka. A, jeszcze wam tylko powiem, co Grzesiu chce zrobić. Bo ja do niego zadzwoniłem, mówię, chodź na opaskę. Jak złowiłem tą pierwszą rybę, chodź na opaskę, to poprawisz po mnie, na pewno coś jeszcze złowisz. A Grześ mówi, a tam wiesz, ja jeszcze na tej główce postoję, obłowię tą główkę, a potem podjadę samochodem od drugiej strony. Bo na tej opasce najlepszy jest początek i koniec. No, ale ja go tutaj uprzedzę i już szybko sobie pójdę na ten początek opaski i go tak ogólnie wyeliminuję. Szybko złowię bolenia, a on nie zdąży. No, takie wiecie, to współzawodnictwo troszeczkę. Takie wędkarskie szachy. Dzień dobry, kleszcze. Co u was słychać? O ja pierdzielę, ale się wpakowałem. Idę na dół na opaskę, bo przecież tutaj ducha wyzione. O, może tu jest zejście jakieś. Jest. Jest woda, jesteśmy uratowani. Kurczę, ubiegł mnie. Ubiegł mnie i się dokładnie wpakował w to miejsce, w którym w zeszłym roku miałem bardzo fajnego bolka. No to kurde spryciarz. No, ale jak to mówią, takie jest życie. No kolega też musi złowić rybę. Grzesiu, coś tu tak się szybko przetransportował?
Ale jak to szybko?
No nie wiem, szybko jakoś, tak?
No bo na tą opaskę mieliśmy przyjść, więc stwierdziłem, że ty z tej strony będziesz szedł, a tutaj naprawdę...
A, no. A, i że się spotkamy. No jasne, jasne.
Tak.
No i co, jak co z rybami?
No jeden, ale nie wiem, czy to brzana nie była, wiesz?
No tutaj, wiesz, pełno kamieni. Mogą być brzany, oczywiście.
No bo był, no nie było to, nie był to hol taki jakby był to nie do zatrzymania.
Nie do zatrzymania ogólnie. Masz nagrane?
Nie, nie.
O kurde, szkoda.
Ale wzięła mi tam, gdzie jest ten przelew, za przelewem.
Mhm.
Udało mi się rzucić za przelew, za ten dalszy przelew.
Za ten dalszy przelew, tak? Aha.
I tam w tym warkoczu był strzał. Odjechała mi, no sporo, a mam dosyć, no w miarę mocno ustawione, odjechała mi i tyle.
No, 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 jasne, jasne.
I finał taki, że brak jednego haczyka.
Aha, aha. Fajnie, fajnie, co się dzieje?
Tutaj tak, tutaj, tylko że no nie widać ich tak jak w czerwcu, no wiadomo, ale no na pewno tu ryba jest.
Nie, no jasne, że jest, jasne, że jest.
Bardzo ciekawe są te miejsca pomiędzy tymi konarami, tylko przypuszczam, że tam jest straszna płycizna.
No, tam jest bardzo fajnie. A tam faktycznie, tam prawie wody nie ma. Tak, to, że ja złowiłem tylko jedną nie za dużą rybę, nie za bogatą, to nie znaczy wcale, że na tej opasce nie ma ryb, tylko to znaczy to, że słoń za głośno chodzi po tej opasce. Tylko tyle.
Słonie muszą schudnąć trochę.
Słonie, <laughs> no dokładnie.
Co nie, Grzesiu?
Tak, dlatego ja siedzę cicho w jednym miejscu.
A nie, no to powiem ci, że ja spaliłem troszkę smalcu dzisiaj, no.
Tak?
Troszkę słoniny w tych krzakach, człowieku. Jakie tam są <laughs> chaszcze, to byś nie uwierzył w ogóle.
No, a jak wracałem, to znowu cały w kleszczach wyszedłem.
Tak?
No, z tej główki, bo jeszcze poszedłem na tamtą główkę i cały w kleszczach.
Ja jeszcze się nie sprawdzałem, ale zaraz zobaczę. Jeszcze trzy słowa o tym, jak się zakończyła nasza impreza ostatnia nad wodą, bo przecież widzieliście łowienie z piątku, nie, sobotnie łowienie widzieliście, a jeszcze była niedziela, był poniedziałek. No już było słabiej, dużo słabiej. Oczywiście, no kto złowił rybę? Aduch. Właśnie Aduch ciągnie kolejnego bolenia, tak nam się zaczął dzień. Szkoda słów ogólnie. Wszystkie ryby skuje z łowiska, no wszystkie po kolei, jakie by nie były, ile by nie było. Nie no, sprał nam tyłki tak, że lepiej nie mówić.
No podbierak, bo nie mam podbierak. No jest podbierak, pewnie podbierak.
No, uwaga. And the winner is...
Piękny bolo, 70.
Ale kaban. No.
Całego. Ale zeżar.
To będzie 75 może być. Jak nie lepiej.
Pięknie.
7,5 jest na dzień dobry, człowieku.
No.
Adaś, kurde.
Zobaczcie, co się dzieje. Ale kaban.
Rybę też miał towarzysz Gugała, w końcu ją wymęczył. No niestety ta ryba mu uciekła, zobaczcie.
O,
O kurwa.
co ty robisz?
No co, miałem się przewrócić i wpaść do Wisły, żeby... Jest płytki podbierak, no co?
Żeśmy zdjęcie zrobili. Jedyny komentarz bez komentarza.
A jeśli chodzi o Łukasza, no powiem wam, że to ja już zrezygnowałem, Gugi zrezygnował, Tomek zrezygnował, a Łukasz do ostatniego momentu stał nad wodą i rzucał do ostatniej minuty. Naprawdę wielki szacun, bardzo mi tym zaimponował i podejrzewam, że jeszcze będzie łowił grube, rzeczne drapieżniki. A, no i słowo do Tomka, do Ace'a. Tomciu, no szkoda, że ciebie z nami nie było. Zaręczam ci, żebyś się świetnie bawił. Dobra, to na dzisiaj wszystko, moi drodzy. Był miły spacer, trochę się słoninki spaliło. Trzeba częściej tak nad wodę wychodzić, dbać o kondycję. Wy też tak róbcie, też się przejdźcie. Nie siedźcie cały czas na YouTubie przy komputerach czy tam przy telefonach. A to na dzisiaj wszystko.